Halo, halo Janku? Halo, halo Mietku, jak, jak mnie słyszysz?
Halo, halo Mietku. Głośno i wyraźnie.
W oddali słychać strzały, bo zaczęły się drugie zawody, drugi Puchar Kolby w Siemianowicach Śląskich.
Tak.
Ze mną jest oczywiście Marcin.
Oczywiście i Bartek jest ze mną.
Dzisiejszy odcinek jest dość nietypowy.
Zawody wawrzynowe, tak zwany pięciobój myśliwski.
Dokładnie.
I mamy też specjalną nagrodę w tym roku dla wyniku absolutnego, czyli pięćset na pięćset. Jest to sztucer Christiansena i optyka Vortex Razor w sumie warte około pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Tak, a cała pula nagród, którą w tym roku mogą zgarnąć uczestnicy zawodów, to ponad siedemdziesiąt tysięcy złotych.
Dokładnie tak. Oprócz tego mamy konkursy cięcie piłą.
Jest stoisko, stanowisko strzelectwa wiatrówkowego dla tych, którzy chcieliby postrzelać, a nie mają akurat pozwolenia na broń i są na przykład kibicami w dniu dzisiejszym.
Niekoniecznie, powiem Ci. Wiatrówki ostatnio są modne też dlatego, że są kolejki na strzelnicach, bo wszyscy chcą wyrobić sobie patent strzelecki i tak dalej. Zawody takie jak dzisiaj to też doskonalenie umiejętności strzeleckich przez naszych myśliwych. Czasem niektórzy mówią, że myśliwi nie za bardzo potrafią strzelać. To jest bzdura i dzisiaj nasi uczestnicy to udowadniają. Tak samo jak na przykład myśliwi ukraińscy też udowodnili, że potrafią strzelać i potrafią obronić swoje ojczyzny w razie potrzeby. I też może ten P R myśliwych się trochę polepsza w, tej, w tych czasach.
Myślę, myślę, że tak. Także nie przedłużamy tego wstępu i lecimy na kolejne tory.
Zobaczyć, co się tutaj dzieje. Dokładnie.
Ciekawostka, którą dzisiaj mamy, to oczywiście stację EcoFlow. Udało nam się rozłożyć panele słoneczne, także stacja jest cały czas ładowana. Oprócz tego przez cały dzień właśnie ta stacja będzie zasilała ten telewizor oraz laptopa, które będą pokazywać wyniki. Myślę, że sprzęt da radę. Informacja jest taka, że powinien wytrzymać na chwilę obecną ponad dwa dni. Zobaczymy, jak się sprawdzi. A za mną pierwsi uczestnicy już z zestawami startowymi. Zobaczymy, co mają właśnie w tych zestawach. Piersiówka, ale piersiówki dzisiaj będą puste.
Piersiówka, broń do wyczyszczenia po strzelaniu, kawa,
Kawa, poranny strzał, no oczywiście musi być.
żeby się obudzić, kupon rabatowy i naklejeczki. Strzelam, bo lubię.
Także już na starcie zawodnicy wygrywają. Jak poszło?
Czysty.
Na czysto.
Kolega czysto.
Mogło być lepiej.
Moje oko, moko, moje oko mierzy jak śruba mikrometryczna.
Sprawdzamy precyzję śruby mikrometrycznej w oku.
Ale muszę ciąć pod skosem, dobra.
Wypiłowane dobrze, a jak wystrzelane?
Pierwsze miejsce.
Pierwsze.
Tak.
W strzelaniu czy w piłowaniu?
Nie, w strzelaniu z wiatrówki.
O, super. <laughs> Jak idzie?
Świetnie.
Przed strzelaniem czy już po?
Przed.
Przed. Jakie nastroje?
Pozytywnie bardzo.
Jak idzie?
Dzik został.
Dzik został.
Dzik został, no.
No to na dzika.
Na...
Jak idzie?
Bardzo dobrze. Jak zwykle, bardzo dobrze.
Jak poszło?
Średnio.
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 Ale zawsze może być lepiej.
Lepiej. Mogło być lepiej.
Jak poszło?
Bardzo dobrze. Nie da się przechwalić.
Jest już jakiś faworyt?
No tam lista wyników jest na razie.
Gdzie? Pokażcie go, gdzie ten faworyt jest?
No gdzieś już tam poszedł.
Nie zdradzaj, bo oni mają broń przy sobie.
Jestem przecież tu.
Ale co?
Ale jesteś ex aequo.
Tak, ex aequo.
Tak?
Na rogaczu
Jak idzie?
Bardzo dobrze.
Powodzenia. Nie jedyna dnia na dzisiaj na strzelnicy. Mamy śruty. Jest to świetna zabawa dla całej rodziny. Ojciec z synem może strzelać albo, albo ja. Podejrzewam, że nie trafiłem ani razu.
Który tak przestrzelasz?
Do środkowej.
Co?
Do środkowej.
Trafiłeś w lewo.
Trzeba przyznać, że w którymś momencie atmosfera zrobiła się iście piknikowa. Podczas zawodów każdy, bez względu na wiek, mógł znaleźć coś dla siebie. I nawet ci najmłodsi stawali w szranki z tymi starszymi w konkurencjach, takich jak na przykład rżnięcie piłą silki. Tego dnia każdy mógł naładować akumulatory nie tylko za sprawą stacji zasilającej EcoFlow, ale także dzięki Krzysztofowi, który serwował z grilla marki Broil King oraz Weber kiełbaski, przepyszne ziemniaczki, soczyste steki, czy też wypiekając z samego rana oczywiście na grillu chleb na śniadanie. Nie zabrakło też oczywiście tradycyjnej kiełbaski z grilla, ale oprócz tego można było skosztować także kiełbasy prosto z wędzarni Real Hunter. W zasadzie cała ekipa, która wspierała Krzysztofa, no tutaj trzeba przyznać, zrobiła kawał dobrej roboty za grillem.
Maciej, dzisiaj się szczaiłeś w gawrze z bronią. <laughs> Maciek, w sumie temat strzelam, bo lubię. Dzisiaj wyjątkowo ja go ogarnąłem. Ale to twój, twój, twoja seria na naszym kanale, można powiedzieć.
Tak, Dzisiaj seria w terenie, dokładnie tak. Na, zawod na zawodach w Siemianowicach Śląskich z fajną nagrodą.
Dzisiaj seria w terenie. No właśnie, odnośnie nagrody, bo słyszałem, że to bardzo lekka broń.
E, bardzo lekka broń, bo dużo tytanu, dużo włókna węglowego, także materiały mega wytrzymałe i bardzo, bardzo lekkie.
Lekko!
Mówimy o modelu karabinu Christensen Arms z lufą dwadzieścia cztery cale, w tym wypadku model Summit.
Powiedz mi, która to jest z tych jednostek, bo tu mamy kilka modeli, widzę.
Co dokładnie ten model? Lekki, poręczny karabin z bardzo wygodną i ergonomiczną kolbą, bo kolbą typu thumb hole.
Lekko!
Kolba wykonana jest w całości z włókna węglowego, a więc stawiamy na lekkość, stawiamy na wytrzymałość. Cały system, oprócz oczywiście zamka i lufy, w tym wypadku jest wykonany z tytanu, hamulec wylotowy wykonany z tytanu, no i to, z czego Christensen Arms słynie, to te oploty karbonowe na lufach. Wzmacniają lufę, powodując między innymi to, że lufa zachowuje się jak ciężka lufa warmintowa, ale wcale nie jest ciężka, bo wykorzystano włókno węglowe do oplotu i, i zabezpieczenia tej lufy i obniżenie jej masy.
Ja widzę tu jeszcze inne jednostki. Czy to jest ten, ten sam model w innych kalibrach? Jak to wygląda?
Różne modele, różne kalibry.
Mhm.
Wzięliśmy od modeli bardzo podstawowych, tak jak model Mesa, no z klasyczną, można powiedzieć, niskoprofilową lufą. Wzięliśmy model Ridgeline z lufą no, krótszą, również w kalibrze trzysta osiem, bardziej karabin przeznaczony ze względu na klasykę, taką klasyczną formę kolby do łowiectwa. No, mamy również model B A Tactical, karabin typowo long range'owy.
Wiemy, że w ramach tej nagrody jest właśnie też optyka i jest to lekka luneta właśnie Vortexa.
Zaproponowaliśmy lunetę Vortex Razor Light Hunter. To jest luneta trzy do piętnaście razy pięćdziesiąt. Z klasycznym krzyżem myśliwskim, oczywiście lubiany, podświetleny w postaci wyraźnej kropki, ale luneta jest niesamowicie lekka, a jasność i sprawność optyczna jest na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Razor, żyleta.
Fajnie było.
Tak, bardzo sympatyczny, miły dzień. W zasadzie każdy, każdy wygrał.
Wszyscy są wygrani, tak jak, jak na olimpiadzie.
<laughs> Dokładnie. Drugie zawody o Puchar Kolby dobiegły końca. Było sympatycznie, było miło, koleżeńsko, uprzejmie, pogoda dopisała.
Koleżeńsko, tak.
A grill był smaczny. Jadłeś grilla?
Tylko mięso, grilla nie jadłem.
E, tak, znaczy czasem ciężko pogryźć tą blachę, ale e, ja, ja lubię.
Tak. Nie, kiełbaskę jadłem. To jest, chleb był bardzo dobry.
Chleb, chleb był bardzo, sobie poszły dwa bochenki chleba robionego na grillu. Na pewno można szybko i, i sprawnie nawet wypiekać chleb w, gri-, w grillu. Co jeszcze można? Można było wyrżnąć dzisiaj co nieco. Jak się okazało, nie trzy, a cztery osoby wyrżnęły sto gram właśnie podczas konkursu cięcia piłą Silky.
Był konkurs wiatrówkowy, także
I też wyniki do ostatniego momentu się tam wahały.
tak, ostro, ostro walczyli. Ci, którym nie poszło na torach strzeleckich, to potem ostro walczyli jeszcze zawzięciej na tym torze wiatrówkowym.
Tak, właśnie jeden, jeden z uczestników do mnie podszedł i mówi, może chociaż wygram tam latarkę.
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs> Nie, generalnie była zabawa.
Ale tak na...
Niektórzy nawet mówili, a poszło fajnie, nie poszło fajnie, ale była fajna zabawa.
No i o to chodzi właśnie w takich spotkaniach, w takich zawodach, że mm. nagrody wygrane to tak naprawdę najważniejsze, żeby to były kwestie drugoplanowe. Najważniejsi są ludzie, e, najważniejsze są emocje i e, dobrze spędzony czas. Przy okazji dowiedzieliście się, jak jest właśnie z bronią myśliwską, bo także udało nam się porozmawiać właśnie tutaj, no myślę, że z autorytetem w tej kwestii.
Myśl... Mhm. Takie imprezy jak ta pokazują, że myśliwi chcą się szkolić, chcą coraz lepiej strzelać. Yy,
Tak, nie polega to tylko na, jak wiele osób uważa, że idzie do lasu i, i coś tam będzie strzelał. Nie, to przede wszystkim jest długi czas przygotowań, treningu, kawał wiedzy.
tak.
Zresztą, tak jak zostało to powiedziane, najpierw musisz zostać myśliwym, a dopiero potem strzelcem, żeby móc w ogóle mieć dostęp do broni. Podobało Ci się?
Podobało mi się.
Mnie też. A jeśli Wam się podobało, to oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, walnąć w dzwona, e, zostawić kciuka w górę e, i oczywiście zaprosić swoich znajomych do obejrzenia tego filmu, bo na pewno warto.
Tak. Jeszcze Instagram, Facebook, bardzo fajne zdjęcia z imprezy.
Bardzo fajne zdjęcia. Na TikToku też udało nam się wrzucić jakieś kilka zabawnych materiałów, kilka poważnych, na przykład o tym, jak ziomek znów ogląda pulpit.
Tak jest.
Także dzięki wielkie i do zobaczenia. Cześć!
Cześć.